Macie dość widoku sąsiada, ale nie do końca chcecie zasłaniać całe okno? Zazdrostka okienna jest dla Was przestarzała i nie pasuje do Waszego wnętrza? Idealnym rozwiązaniem będą plisy okienne, czyli osłona, którą możemy regulować w dwóch kierunkach. Możliwość podniesienia materiału z dołu do góry stwarza te same warunki prywatności jak w zazdrostce okiennej, jednak w zdecydowanie nowszym wydaniu. Jest to rozwiązanie na pewno praktyczne, które dodatkowo stanowi dobrą blokadę przed nagrzewaniem się wnętrza latem, a wszystko to dzięki zastosowaniu tkaniny w kształcie plastra miodu wyłożonej od środka folią aluminiową. Jest to najlepsza tego typu osłona dookienna, którą wykonamy wewnątrz pomieszczenia. Dodatkowym argumentem, który może przemawiać za plisą, jest możliwość wykonania do okien nietypowych, jak na przykład trójkąty czy trapezy. Pytanie, czy warto wybrać ten produkt? Jeśli zależy Wam na praktyczności oraz termoizolacji, zdecydowanie polecamy tę osłonę.